Finally, the hills are without eyes, they are.
Idź się kurwo popierdolonego Matiego spytaj o po... Ok mój kochany zboczony tatusiu. Papa. Kurwa, gdzie są te drzwi? O, są. Kurwo jebana, nie szkoliłem go, bo dałem mu do kurwy żyć.
Ja pierdolę, gdzie jest wojownik Teletubisia?
Pojebany Mati Fiutek mnie swędzi, co robić? Nie mów mi, że to on. Niestety to ten skurwiel jest tym wojownikiem. No kurwa, o co tu biega? Daj temu chujowi księgę. Opisania moce.
Ok, masz.
Ok, biorę to. Bierz to i spieprzaj do chałupy. Poczytam to chujstwo, bo mi się nudzi. Pewnie same pornosy, bo ten staruszek to pornografista, no ale trudno. O ja pierdolę, niemożliwe. Zajebie cię zedzie dupku. I kill you skurwielu. Weź to broń Tinky Winkiego. Okej, biorę to żelastwo i idę na Annę Marię Wesołowską.
Co?
To ja idę. Zajebę cię skurwysynu. Sraj się menelu spod ławki szkolnej.
Finally, the hills are with the hot eyes, they are tired of painting a dead man's face red with their own blood. They used to love having so much to lose. Blink your eyes just once and see everything in ruins.
Przez ciebie kurwo spóźnilem się na Annę Marię Wesołowską. Papa.